To, co bardzo często ignorujemy w dyskusjach, to kluczowa różnica między korelacją a przyczynowością. To, że dwie rzeczy dzieją się w tym samym czasie, nie oznacza wcale, że jedna powoduje drugą. Jest na to taki przykład. Badacze odkryli kiedyś, że w stanie Maine wskaźnik rozwodów wzrastał w tym samym tempie, co spożycie margaryny. Oczywiście nikt nie twierdzi, że margaryna powoduje rozwodu, albo że rozwody powodują zwiększenie spożycia margaryny, ale to jest doskonały przykład na to, jak łatwo jest pomylić ze sobą fakty. Tak mówią wykresy i twarde dane. Oczywiście twierdzenie jest tak absurdalne, że nikt w to nie wierzy, ale z punktu widzenia statystyki i socjologii ma ono dokładnie taką samą wartość jak teza, że rządy demokratów powodują wzrost przestępczości. Więcej w podcaście Ameryki dla Zaawansowanych. Przemoc w U S A, miasta, polityka i mit o demokratach.